Dzień dobry, dzień dobry panowie, a co tutaj się dzieje w mojej kuchni, co?
Dobre pytanie. Mike.
E, siemanko, tutaj będzie gotowanko, będą buraczki, będzie ser kozi, będzie dressing malinowy, ale więcej wam nie mogę zdradzić.
Ja się póki co dopiero tutaj uczę od mistrza Majka. Ja jako Jacob tutaj do pomocy. Posiekać, pokroić. Na tym stoliku, na tym stoliku, zgadza się.
Czyli, czyli rozumiem, bad boysi w kuchni, tak?
Tak, bad boys od kuchni, zgadza się.
Dokładnie, dokładnie tak.
Ale kto tutaj rządzi w tej kuchni?
W tej kuchni rządzi Mike, pomaga Jacob.
Ja... Dobrze. No i oczywiście gotujemy u ozdóbki, no.
No tak, a ja jestem z tyłu, jak zawsze, delikatnie, spokojnie, w tle. Najważniejszy wie, co robi.
Ale powiem wam jedno i to będzie pysznie, już to czuję, te składniki.
<laughs>
Rewelacja.
Będzie zdrowo, smacznie i kolorowo. Więc sprawdzajcie, sprawdzajcie.
Będzie takie rżnięcie dobre.
O, i tym miłym akcentem zakończmy e, ten filmik.
A, ajajaj. Okej.
Bang!
Trzymajcie się.
Bęk.